W tajnym radzieckim laboratorium naukowcy zaczynali właśnie nocną zmianę w produkcji śmiercionośnego wąglika, nie zdając sobie sprawy, że nie wymienili filtra powietrza wychodzącego z budynku i pompują do atmosfery chmurę bardzo niebezpiecznej bakterii. Kiedy zdają sobie z tego sprawę, jest już za późno. Mieszkańcy ze Swierdłowska zaczynają chorować, a najbardziej ucierpią pracownicy sąsiedniej fabryki ceramiki. W pierwszych tygodniach po wycieku umrze ich 18. Związek Radziecki zatai incydent, zrzucając winę za śmierć przynajmniej 66 ludzi na zatrucie skażonym mięsem. Katastrofa nazywana biologicznym Czarnobylem obnaży przed światem rosyjską machinę tworzenia broni biologicznej w czasie zimnej wojny. Borys Jelcyn dopiero po 13 latach od wypadku przyzna, że wyciek spowodowały badania wojskowe. W ucieczce wąglika z laboratorium nie pomagał fakt, że narażona fabryka ceramiki posiadała system wentylacji zasysający powietrze z zewnątrz. Część śmiertelnej chmury była kierowana do pieców, a część do płuc nieświadomych pracowników. Wąglik nie był jednak najgorszym, co mogło zakazić ówczesny Związek Radziecki. Jeszcze groźniejsze wirusy i patogeny przechowywane są w centrum laboratoryjnym Wektor o najwyższym możliwym poziomie zabezpieczeń BSL-4. Poziom ten został stworzony dla obiektów śmiertelnego ryzyka, w których bada się zarazki wywołujące choroby, na które często nie ma żadnego lekarstwa albo szczepionki, między innymi wirusy Marburg oraz Ebola. Aby laboratorium uzyskało stopień BSL-4, musi zostać specjalistycznie zaprojektowane. Jest całkowicie szczelne i oddzielone od zewnętrznej atmosfery dzięki wielokrotnie filtrowanej wentylacji powietrza, a dodatkowo panuje w nim niższe ciśnienie, aby w przypadku nieszczelności ruch powietrza odbywał się tylko w jednym kierunku, z zewnątrz do środka laboratorium. Zasadę wyższego ciśnienia stosuje się także do kombinezonów przekazywanym naukowcom, którzy wszystkie prace wykonują w grubych gumowych rękawicach i za komorą laminarną klasy trzeciej. Oddychają oni powietrzem dostarczanym spoza laboratorium i przy każdym wyjściu muszą przejść dekontaminację. Ośrodki BSL-4 to strefy śmierci, w których najmniejszy błąd może wywołać szybki zgon naukowca lub ucieczkę materiałów zakaźnych mogących wywołać epidemię. Mimo tak zaawansowanych zabezpieczeń, nawet na tym poziomie zdarzają się kuriozalne wypadki. W 2019 roku podczas remontu w laboratorium wybuchła butla z gazem, wyrzucając szyby z okien. Władze Rosji zapewniły jednak, że nie doszło do zagrożenia biologicznego.
Kilkanaście lat wcześniej w Wektorze badaczka ukłuła się w palec igłą z próbką wirusa ebola i niedługo później zmarła. Identyczny błąd kosztował w latach 80. życie innego lekarza, który został zakażony wirusem Marburg, wywołującym gorączkę krwotoczną. Rosyjskie centrum jest jednym z dwóch miejsc na świecie, w którym nadal przechowuje się żywe wirusy czarnej ospy, choroby, która w samym XX wieku zabiła 300 milionów ludzi. Ospę prawdziwą uznano w 80 roku za chorobę całkowicie wymarłą, jednak wirus dał o sobie przypomnieć w najmniej oczekiwany sposób. W 2014 roku podczas sprzątania nieużywanego magazynu w USA znaleziono 6 fiolek pozostawionych tam w latach 50. Wszystkie zawierały próbki wirusów czekających przez kilkadziesiąt lat na szansę wydostania się. Późniejsze badania wykazały, że mimo upływu czasu wirusy wciąż były żywe. O ile w ogóle możemy nazwać wirusa żywym. Wirusy są niezwykle wytrzymałymi podróżnikami i pasożytami bezwzględnymi, w pełni wykorzystującymi komórki swojego żywiciela. Wstrzykują do nich kod genetyczny i zmuszają, aby pracowały dla nich i produkowały nowe wirusy. Potrafią być przy tym niezwykle cierpliwe i ciche, ukrywając się w ciałach zwierząt, nie robiąc im krzywdy przez całe lata. Tak było w przypadku wirusa Marburg, kryjącego się w nietoperzach żyjących w afrykańskiej jaskini Kitum. Wirusy nie posiadają żadnych układów i aparatów pozwalających im przeżyć poza ciałem żywiciela, dlatego trudno powiedzieć o nich, że żyją. Atakują za to wszystko, co mogą. Ludzi, zwierzęta, rośliny, bakterie, a nawet inne wirusy. Nazwany od rosyjskiej satelity Sputnik jest przykładem wirusa pasożytującego na innym wirusie. Termin EPPPP oznacza wzmocnione patogeny potencjalnie pandemiczne, nad którymi pracuje się w nielicznych laboratoriach BSL-4. To wirusy i zarazki o zmodyfikowanym przez naukowców kodzie genetycznym, zyskujące dzięki temu nowe zdolności. Odporność na szczepionki, wyższą zaraźliwość i większą śmiertelność. Ich wytwarzanie i badanie to zdecydowanie najwyższy poziom ryzyka, ale zwolennicy prowadzenia takich prac wskazują na istotne szanse, lepsze poznanie mechanizmów patogenów oraz przydatność w czasie tworzenia szczepionek i terapii genowej. Przeciwnicy natomiast ostrzegają przed epidemiami, które mogą zostać wywołane przez ucieczkę chociażby jednego wirusa oraz wyrażają niepewność, czy naturalnie występujący wirus mógłby zmutować w tak drastyczny sposób, do jakiego zdolny jest w warunkach laboratoryjnych. Aby ograniczyć i kontrolować pracę nad EPPP, potrzebne byłyby międzynarodowe zgody i pełna transparentność, ale na to nie możemy niestety liczyć.